Witajcie, to jest Piotr i Paweł. Piotr i Paweł napadli mnie w sobotę i zabrali moje akwaria. Wyobraźcie sobie, że jechałem w sobotę o ósmej rano do pracy, zadzwonił Piotr zapytać, czy ogłoszenie na O L X jest aktualne. Powiedziałem, że tak, ale które, bo są dwa. Jak dwa? Ja mówię, no dwa akwaria do wyboru. No to on zobaczy. Oddzwonił za chwilę i mówi, dobra, on się zdecydował, przyjedzie po to pierwsze akwarium, ale przyjedzie z kolegą busem i w sumie jego kolega może weźmie to drugie. Mówię, zapraszam serdecznie. Mówię, do dwunastej pracuję, będę w domu o czternastej, możecie wpadać. I słuchajcie, chłopaki przyjechali o szesnastej, obejrzeli co i jak, spodobały im się akwaria, dobiliśmy targu, no i je zabierają do stolicy, bo słuchajcie, chłopaki są z Warszawy. No i ja mówię, no to jak to robimy? Macie jakieś wiaderka, rozkładamy to na kawałki. Nie, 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 bierzemy to w całości. Ja mówię, kurza noga, zielone skały, samo szkło trochę waży. No nie jest to duże akwarium, ale trochę szkło waży, do tego czterdzieści kilo scenerów, dwadzieścia kilo substratu, no to trochę będzie ważyć. No dobra, damy radę. No to żeśmy co zrobili? Spuściliśmy wodę. Nie do końca, bo oczywiście ryb nie da się odłowić z takiego akwarium. Po prostu brzanki chowały się w trawie, pod ziemię się zakopywały. No nie ma opcji, tym bardziej otoski lub krewetki. No to spuściliśmy wodę, dodałem ręczniki papierowe, żeby te rośliny podczas transportu nie wyschły. A słuchajcie, no to było chyba minus cztery z soboty na niedzielę, więc jeszcze do tego mróz. A bus, paka busa nieogrzewana, więc daliśmy te papiery, owinęliśmy to wszystko szczelnie streczem. Później w całości, słuchajcie, z trzeciego piętra we trzech to po schodach żeśmy znosili. Tu pozdrowienia dla mojego sąsiada szeryfa, który normalnie je tylko kiełbasę i popija płynny boczek, bo prawie wziął to akwarium pod pachę i żeśmy raz, dwa, trzy te akwarium jedno znieśli. No, buckarium o wiele prostsza sprawa. Tutaj mm, nie ma skał, są tylko korzenie, trochę lawy, także nie było problemu, ale cztery godziny musiałem z siatką siedzieć przy akwarium i łapać kiryski, no bo żona by mnie zamordowała, jakbym sprzedał jej ukochane kirysiaki, więc cztery godziny, słuchajcie, na dwadzieścia kirysków odłapałem chyba dziewięć, takie dwa małe i te większe, niestety ulubienica Niunia Malunia, czyli taki albinosik nam się dziewucha jedna wykluła. No już ją miałem nawet w rękach, ale się, ona była dosyć mała, więc się chowała między skały, no nie dało rady jej wyciągnąć, więc Niunia Malunia pojechała do Warszawy. Paweł obiecał, że siostra jest z Wrocławia, więc jak będzie jechać, to Niunię Malunię przywiezie. Mówię, no dobra, bo jeszcze dostanie nam wylewu przez tą podróż, niech już, niech już u was będzie miała dobrze. No i słuchajcie, Oni tak gdzieś przyjechali o szesnastej, do dwudziestej drugiej żeśmy walczyli, żeby to wszystko w całości znieść. Jeszcze żeśmy rozkręcali fronty, żeby było łatwiej złapać. W całości żeśmy to zapakowali na busa. Oni na busie jeszcze mieli taką, jak to się nazywa, taki filc, ale taka bela filcu, słuchajcie, normalnie tysiąc metrów kwadratowych, więc oni ten filc pocięli na kawałki, porobili czapeczki, szaliczki, kurteczki tym akwarium, akwarium, akwariumów, akwariów, no nieważne, ocieplili te akwaria i udało się je dowieźć w całości. Słuchajcie, oni byli chyba po, po no około drugiej gdzieś byli w Warszawie i jak rozmawiałem z nimi rano, to walczyli do szóstej rano. I niestety mam tylko jedno zdjęcie, bo prosiłem, no to przyślijcie te zdjęcia, zobaczymy jak to po transporcie. No to mamy, proszę bardzo, zielone skały, szósta rano wyglądają normalnie, kopiuj wklej, udało się. No niestety buckarium nie dostałem, ale trudno. Mam nadzieję, że chłopaki są zadowoleni i akwaria będą im służyć długo. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się ciepło. Cześć!
No, super. Wszystko odjeżdża stabilnie.
Dobra panowie, to co? Szerokiej drogi.
Dzięki śliczne.
Adios. Dzięki wielkie.
Cześć, trzymajcie się, czekam na fotki. Tak, trening dobry.
Dzięki i pozdrawiamy.
Wszystkich akwarystów roślinnych, słodkowodnych.
Tak jest.